Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkaróżala.pl.
Siemanko ekipo, witam serdecznie, Kasper Midla Fansportu, a z nami nie kto inny, tylko ZBUKU. Siemanko, tuż przed pierwszym panelem, no konfy, która trochę wymknęła się spod kontroli moim zdaniem.
No, można tak powiedzieć, no ale czegoś się spodziewać, jakby jak zapraszamy takie osoby, no to chyba taki jest cel tego w sumie, nie? Po to to ludzie oglądają, nie wiem, to trzeba zapytać jakby, trzeba zapytać tutaj jakby fanów, którzy to śledzą. Ja dzisiaj usłyszałem, że nie nadaje się do tego świata, ale tak jak mówię, ja nie ukrywam tego, że ja się do tego...
Ale od kogo to usłyszałeś?
No, chyba prowadzący jakiś jeden tam powiedział, że wiesz, że niektórzy są może zawiedzeni tym, że ja nie dymię, ale ja tutaj nie przyszedłem robić dymy, tylko być sobą i wiesz, nie będę udawał pod publikę, bo zapłacili mi pieniądze, żebym teraz kurwa, wiesz, robił jakieś dymy na siłę z Korem, czy nawet chociażby z tym koziołkiem. To w ogóle nie jest mój poziom i nie mam zamiaru się do niego zniżać.
No właśnie, trzeba przyznać, że kurczę, więcej czasu poświęca tobie Koziołek niż swojemu przeciwnikowi. No i nawet doszło do rękoczynów, co mnie trochę zaskoczyło.
Wiesz co, kurde, no tak jak powiedziałem wcześniej, no tak, no on jest jakby, wiesz, no jest osobą, która jest nieznana w świecie szerszym, że tak powiem, ze swoich osiągnięć jakbym jakichkolwiek innych niż te, które tutaj osiąga, mam na myśli te zachowania.
Wodą cię oblał.
I tym jakby tutaj on chce zabłysnąć, no szuka, wiesz, szuka chyba roboty na dłużej i chce się, wiesz, zakonfliktować, tak jak Natan w sumie Marcel, nie? Chce się zakonfliktować z jak największą ilością osób po to, żeby dostać jak najwięcej walk, nie? Jakby taki jest jego plan.
A ty w ogóle kojarzyłeś go wcześniej spoza fejmu? Bo mnie ciekawi, dlaczego on ci tak zaczął zaczepiać. Tak naprawdę już na pierwszej konferencji gdzieś tam cię podszczypywał, a teraz to już w ogóle wydaje mi się, że on naprawdę szuka z tobą, nie wiem, konfrontacji, walki.
No, myślę, że tak, natomiast ja mu tego nie dam, bo jak mówię, nie mam, wiesz, jakbym sobie wyobrażam, że miałbym z nim siedzieć, kurde, 3 konferencje i stary przekrzykiwać się z nimi, wiesz, ty jesteś głupi, nie, ty jesteś głupi, to w ogóle nie jest, stary, dla mnie żadnych pieniędzy warte. Nawet jakby mi zapłacili 1 000 000 złotych, kurwa, żebym z nim wyszedł do walki, to myślę, żebym to odpulił, bo tak jak mówię, no ja wziąłem walkę z Majorem, bo wiedziałem, że będzie kultura, że tak powiem, jakaś tam zachowana. Wziąłem walkę z Koro, bo też wiedziałem, że tam nie będzie, znaczy może nie wiedziałem, że nie będzie jakichś tam dymów czy coś, natomiast no wiedziałem, że nie będzie zachowywał się tak jak jego ziomek, nie?
Przejdźmy już do samego Koro, bo wydaje mi się, że to jest twój przeciwnik, więc trzeba mu trochę czasu poświęcić. Oglądałeś jego pojedynki?
Tak, moi trenerzy przede wszystkim je oglądali, ja przerobiłem ten okres miesiąc czasu typowo pod Kora, że tak powiem. Wiem, że dużo kopie, wiem, że jest dynamiczny. To jest, wiesz, walka, w której ja jestem underdogiem, ale mi to pasuje, wiem, że jakby bukmacherzy czy ludzie stawiają na Kora, no bo jest młodszy, pewnie ma więcej walki, więcej trenował, natomiast ja z chęcią zaskoczę tych niedowiarków i przede wszystkim pokażę, że też można w miesiąc czasu się przygotować do walki i zrobić dobre przedstawienie w klatce, a nie tutaj na panelach.
Przyznaj się, po Majorze były jeszcze powroty na matę?
Nie będę kłamał. Wiesz, to jest takie sporadyczne jakieś treningi, ale ja potem w marcu miałem walkę, w maju miałem wesele, po weselu można powiedzieć ta majówka, w ogóle wesele swoje, tak.
Znaczy swoje.
W maju miałem wesele, potem ta majówka, potem przyszedł czerwiec, wydałem płytę, No wiadomo, więc płyta, promocja, potem były wakacje, więc się nie chciało trochę trenować.
Promocja, promocja.
Wrzesień pojechałem z żoną do Hiszpanii, tam załatwiać jakieś biznesy.
Myślałem, że miodowe lata.
Nie, teraz dopiero w styczniu lecimy na spóźniony miesiąc miodowy. Już się nie mogę go doczekać, ciągle o tym myślę, to jest jakby mój cel, który sobie daję, że tak powiem, jak wchodzę na tą konferencję, wiem, co się będzie działo tutaj z tym pacjentem, więc mówię, Michał, jeszcze tydzień, walka i kurde, święta z rodziną w gronie normalnych ludzi i to jest miejsce, w którym ja się czuję spełniony i jakby, i wiesz, tam jest najlepiej, o może tak.
Słuchaj, po pierwszym pojedynku z Majorem, no też jestem ciekaw, jak ty odbierałeś w ogóle freak fighty. Czułeś się dobrze na tych konferencjach? Wiemy, że to była też inna organizacja, więc można powiedzieć, że też inne czasy dla freak fightów, ale jestem ciekaw, czy tobie się po prostu tutaj podoba? Czy to jest twój świat, czy nie do końca? Jeśli dostałbyś kolejną walkę, to z chęcią byś ją wziął, czy jednak dłużej byś się na tym zastanawiał?
Nie no,
No teraz masz żonę, więc...
wiesz co, zdecydowanie bym się dłużej zastanowił. Na pewno bym nie wziął walki z takim koziołkiem, bo tak jak mówię, mi nie zależy na... Jeżeli to, wiesz, nie będzie pasowało fanom freak fightów, ja tutaj przychodzę się bić, a nie pierdolić śmieci na konferencji, jakby za przeproszeniem. Jestem jeszcze trochę podburzony. Natomiast
No właśnie, ogólnie jesteś zdenerwowany, bo gadaliśmy, teraz trochę już spadło.
jestem, no bo wiesz, nie jestem na co dzień przystosowany, że wiesz, jakiś kurde osobnik, którego nie znam tak naprawdę w ogóle, wiesz, wylewa na mnie wodę, więc jestem podburzony, ale już się uspokajam, bo mówię, no wiem, że jeszcze tydzień tej szopki tutaj, że tak powiem, z tymi niektórymi osobnikami jak koziołek i koniec tej. Odpowiadając na twoje pytanie, czy ja bym jeszcze raz tutaj przyszedł, zastanowiłbym się dwa razy bardziej, bo tak jak mówię, mi to nie jest do końca, te pieniądze nie są aż tak zmieniające, że tak powiem, wiesz, postrzeganie mojej sytuacji tutaj w tym świecie, żebym, wiesz, ja zarabiam pieniądze z muzyki, ja żyję od 18 roku życia, się utrzymuję z muzyki i to jest moje główne, to jest moje życie, o może tak.
No właśnie.
Tutaj przyszedłem, dostałem propozycję, więc szczerze, jak ktoś tam będzie pisał, że ZBUKU stypa, coś tam, nie robi mi to, bo ja jestem z drugiej strony dumny, że właśnie, że nie przyszedłem tutaj, nie udaję kogoś, kim nie jestem i że pod publikę nie zmieniam tego, bo to by oznaczało, że wszystkie teksty, które pisałem dotychczas, to one można wyrzucić na śmietnik, no i tyle.
A jak ogólnie sprzedaż płyty?
Spoko, wiesz, ogólnie płyty się już mniej sprzedają, natomiast teraz cyfra bardziej chyba weszła, przejęła rynek i gdzieś tam, wiesz, utrzymuje się na takim poziomie.
No, zdecydowanie.
Myślę, że całkiem spoko, wiadomo, dążę, żeby było lepiej, ale nie narzekam, bo jest okej.
Kuba Rzeźniczak ostatnio powiedział, że też no, występował jakby też w innej organizacji, w której ty występowałeś, przyszliście razem tutaj do Fejmu, no i że czuje, jednak odczuł po portfelu, że ta garza mocno spadła. Ty też tak odczuwasz, że no nie wiem, pewnie o innych stawkach nie wiesz, ale pytam się ciebie, czy odczułeś, że gdzieś to spadło, czy jednak wynegocjowałeś jakby podobną do tej swojej pierwszej walki?
Wynegocjowałem podobną mniej więcej kwotę, troszeczkę niższą, ale Ale jest okej, no jakbym jej nie wynegocjował, to bym pewnie tutaj się nie pojawił, tak jak mówię, no. Wiadomo, że jak ktoś tutaj przychodzi i pierdoli na ściance, że robi to nie dla pieniędzy, no to oczywiście kłamie, bo wszyscy to robią tutaj dla pieniędzy. Zależy, jak to do tego podchodzi po prostu, nie? Ja do tego podszedłem w fajną przygodę sportową, wiesz, naprawdę zrobiłem robotę na treningach i już się nie mogę doczekać tej walki tak naprawdę, nie?
Przyznaj się, oglądałeś Freak Fighty, zanim zacząłeś walczyć?
Tak, coś tam, wiesz, no jasne, oglądałem czy to Fame, czy właśnie początki Clouta. Niektórzy znajomi się tam gdzieś bili, więc sprawdzałem to, natomiast od środka wygląda to zupełnie inaczej, nie?
Gorzej czy lepiej? Inaczej po prostu.
Inaczej po prostu, no inaczej.
Dobra, ZBUKU, ostatnie pytanie. Przejdźmy do muzyki. Słuchaj, wielki powrót Quebo na Fidę, no dosyć popularnej,
Marki.
dużej marki w polskim hip-hopie, w polskim rapie. Jak oceniasz to, co wyszło?
Super, wiesz co, widziałem teledysk, klip jest no, zrobiony na najwyższym poziomie, tutaj jakby nie da się złego słowa powiedzieć, wiadomo, muzyka to już jest rzecz, kwestia gustu i tutaj można bardziej sobie dyskutować, natomiast trzeba przyznać, że forma, opakowanie i jakby przedstawienie tego jest na najwyższym poziomie, czapki z głów, no chciałbym kiedyś też taki teledysk nakręcić, może mi się kiedyś uda, jak będą takie fundusze na to.
Klip, nie? Bo klip mi trochę zrył głowę. To AI.
Tak, ale no to AI też na pewno kosztowało, stary, myślę, że postprodukcji kosztowało bardzo dużo wysiłku i pewnie przez to też dużo pieniędzy, więc mam nadzieję, że kiedyś sobie będę mógł na to pozwolić, bo fajnie.
No jasne, jasne. Ile jeszcze treningów masz do walki?
Wiesz co, teraz już jest tylko szybkościówka. Dzisiaj zrobiłem trening przed tutaj, no, nawet jak jechałem na konferencję, to albo zabierałem trenera ze sobą, albo gdzieś tam starałem się zrobić z rana trening, tak żeby nie odpuścić i mogę powiedzieć szczerze, z ręką na sercu, że nie odpuściłem ani jednego treningu, ani jednej jednostki treningowej. No dosłownie zrobiłem wszystko pod tą walkę, trenowałem z fajnymi chłopakami na dobrej salce, Sara Iława. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za przygotowanie i mam nadzieję, że będę mógł godnie zareprezentować ich w klatce.
No to już w sobotę. Bardzo dziękuję, widzimy się w piątek.
Dziękuję uprzejmie, pozdro.
Dzięki.